Drugim. Bohaterowie, no już to są osoby, tak, osoby tak tuż przed dziewięćdziesiątką właściwie tutaj u ciebie w twoim filmie, Marku.
Wyścig z czasem, wyścig z czasem.
Zresztą do tego pierwszego filmu, mówię o pierwszym filmie, czyli o głównej nagrodzie Na skrzydłach nadziei. Te zdjęcia były robione chyba dużo, dużo wcześniej, bo w bardzo dobrej kondycji są bohaterowie.
Kilka lat temu tak.
Może coś bliżej, bo jakie losy tego filmu, bo...
Niestety większość, niestety większość już odeszła bohaterów.
bo, bo... No właśnie.
Nie wiem, może mikrofon, albo będę starał się głośniej mówić.
W razie co, już sekundę.
Przesuńmy może się bardziej na środek, przepraszam, że znów będę zarządzał, ale żeby Państwo tutaj nie byli wykluczeni.
Tak, tak, tak. Tak. Widać, że, dy, że dyrektor.
Kontynuując, no niestety większość bohaterów tego filmu już nie ma między nami. Odszedł pan Ruman, nie ma naszego pana Tomiczka, jeszcze żyje szczęśliwie major Berhard. Natomiast, no tak jak mówimy, no, patrząc brutalnie w kalendarz, to mówiąc tak no, bez żadnych ogródek, no jeszcze chwila i właściwie tych bohaterów tej historii nie będzie, także cieszę się, że mieliśmy tę przyjemność i okazję porozmawiać z nimi i móc ich zarejestrować, ich wypowiedzi, ich emocje, także mam nadzieję, że na tyle, na ile staraliśmy się to zrobić, udało nam się to pokazać.
No, zachęcam Państwa do zadawania pytań, bo nie chciałbym wyręczać. Proszę bardzo. Pani Beata Postnik.
Tak, będę mówiła głośno.
Dobrze.
Ja chciałam podziękować za tą wspaniałą lekcję historii, bo nie ma to jak dokument. Żadne filmy fabularne zawsze budzą wątpliwości i fabuła to, chociaż czasem jest rzeczywiście prawie odzwierciedleniem jak dokument, ale nie jest tak y, y, autentyczna. I chciałam powiedzieć, że właściwie we wszystkich filmach ci ludzie już stoją nad grobem i dziękujemy, że udało się ich złapać w ostatnim momencie. Wspaniałe opowieści tych ludzi, ci starzy piloci, jak dzieci cieszą się, opowiadając o tych wydarzeniach. Tutaj cudowni ci lekarze, pielęgniarki, ci ludzie, którzy nam dają lekcje z człowieczeństwa. I tylko mówię, martwię się, to powinno być wyświetlane w szkołach. Martwię się, ponieważ młodzież, jak ja robiłam kiedyś film o pięcioraczkach i ten, tam był Sezam, gdzie cztery rzędy matek w ciąży i z wózkami stały po paczkę humany, to asystentka tej dziewczyny, co robiła ten film, powiedziała: wspaniała inscenizacja. W związku z czym, jak się patrzy na te zmontowane materiały, gdzie pokazuje się tych ludzi i sytuację, w jakiej oni działali, walące się domy, to jest tak rewelacyjnie pokazane, że być może młodzież uwierzy, że to jest prawda, bo zawsze pytamy dlaczego.
Moja rodzina z Kanady przyjechała, obejrzała zamek, mówiłam im, jak to było. Potem wychodzimy, tam są te ruiny, pokazuję i mówię, patrzcie, tak wygląda teraz, a tak było po wojnie. Na co moja rodzina pyta, ale dlaczego oni tak wam zrobili? Więc my też się pytamy, dlaczego, oglądając te filmy, i trzeba naprawdę mocno, mocno to propagować, żeby, żebyśmy uwierzyli, że ci nasi przyjaciele byli do tego zdolni. Dziękuję.
Też dziękuję. Ja tylko dodam, że rzeczywiście ideą festiwalu jest taka, że tak jak dzisiaj mamy pokaz, także festiwal kończy się we wrześniu, ale potem ma swoje retrospektywy połączone z warsztatami właśnie filmowymi dla młodych, tak? Są inspiracje, także i zarówno i w Polsce, za granicą, na ile możemy, tam gdzie jesteśmy, zapraszamy, zapraszani i, i znajduje się ktoś, kto jest w stanie zrefundować jakby koszty dojazdów i różnych rzeczy związanych z retrospektywą, to tam docieramy, więc ten, te obrazy żyją. Więc te obrazy żyją i wśród młodych również. Oczywiście zawsze niewystarczającym sposób, ale, ale, ale no, także nie kończy się życie tego filmu tylko na festiwalu, tylko dalej. Ale tak już.
Albo bateria. Nie.
No już.
Dobra. Proszę bardzo, zapraszam. Kto z Państwa chciałby się podzielić swoimi uwagami, komentarzami. W międzyczasie jeszcze tylko powiem, że gościmy operatora obrazu Jacka Mierosławskiego, autora zdjęć do filmu Zbyszek Godlewski padł. Słucham? To, to przedstawię.
Wielu innych.
Nie, ale y, myślałem, że mówisz o wielu innych, którzy są na tej sali, a którzy realizowali ten film. No, Jacka Mierosławskiego nie musimy przedstawiać, bo to jest znakomity operator, autor wielu, wielu filmów. Proszę bardzo, zapraszam do rozmowy. No wykorzystajcie Państwo, zanim przejdziemy piętro wyżej. Ja wiem, że dość, dość długa projekcja była, ale wykrześmy trochę, trochę sił i zanim przejdziemy piętro wyżej na lampkę wina, to chciałbym jeszcze...
Jeśli można, jeśli można.
Proszę bardzo.
Ja po prostu sobie nie wyobrażam, jak można ferować wyroki i dawać pierwsze, drugie, trzecie miejsce, niczego nie ujmując. Wszystkie filmy piękne i wzruszające bardzo, ale na przykładzie filmu o mm, pilotach pozwolę sobie opowiedzieć historię, która mi się przydarzyła przed wielu laty, e, bo ona ma coś do e, wagi e, filmów dokumentalnych, bardzo. Byłem na wieczorze kawalerskim swojego bliskiego kolegi W wieczorze uczestniczyli dwaj ojcowie, jego i panny młodej. Obaj walczyli w Śródmieściu i po kilku wódeczkach rozmowa zeszła na powstanie i właśnie na zrzuty. Jeden twierdził, że były zrzuty, a drugi twierdził, że ich nie było i że Warszawa była zdradzona. Pokłócili się i ojciec panny młodej opuścił oburzony przy, przy, męskie przyjęcie. Oto jest waga dokumentu. Tak uważam.
Bardzo dziękuję.
On jest niesłychanie przydatny, niesłychanie ważny i tak. A filmy wszystkie znakomite, po prostu piękne.
To a propos nagród, to może, może Arku odniesiesz się. A propos nagród, to jeszcze chciałbym też Państwu powiedzieć, to będzie taka autoreklama, że Kalejdoskop również dostał nagrodę specjalną dyrektora festiwalu. Niegdyś moja matka. Myśmy to pokazywali w, tu w czerwcu, bo film został nagrodzony również na festiwalu w Krakowie.
Tak, rzeczywiście z tymi nagrodami jest kłopot i tak jak przy konkursie o nagrodę Złotego Opornika, jak również przy nagrodzie dla tych młodych twórców, jurorzy po obradach skarżą się, że ilość, ta pula tych nagród jest ciągle zbyt mała, bo chciałoby się, że no, różne kategorie i różne mają dylematy, że chcą więcej tych filmów jakby nagradzać. No, niemniej jednak, no jest tak, skoro zakładamy, że jest konkurs, no to jakieś muszę jakieś decyzje podejmować. Słucham? Tak, tak, to jest, zawsze jest i to współczuję im, że muszę, muszę, ja się uchylam od tego, jestem poza tym, więc jakby zapraszam zacne grono jurorów, e, zarówno historyków i filmowców. Powiem, że przewodniczącym jury jest e, Paweł Kędzierski, e, filmowiec, scenarzysta, e, twórca studia Kronika, również jest e, prezes Fundacji Filmowej A K, pan Tadeusz Filipkowski, e, też osoba powstaniec, e, jest profesor Piotr Niewiński e, z Uniwersytetu Gdańskiego, inni są filmowcy, więc no, jest tak i połączenie filmowców, świata filmowców i historyków rzeczywiście, żeby różne te racje wyważyć, żeby film nie tylko był od strony artystycznej ważny, ale też jakby, żeby udawało się pogodzić te tematy właśnie, przemycać jak najwięcej tej treści, tej publicystycznej, takiej no, historycznej, ale też żeby nie było za dużo, żeby jednak to było jako, jako, jako dzieło filmowe. Więc rzeczywiście z tymi filmami jest ten, ten kłopot, że nie można w jasny sposób określać, tak, tylko że albo według linii takich historyków, czy tylko filmowców, tylko że to musi być rzeczywiście jakaś taka Jakiś kompromis i, i, i wyważone te głosy jednych i drugich muszą być. Ja powiem, że na festiwalu również od czterech lat jest przyznawana jeszcze inna nagroda imienia Janusza Krupskiego. Jest to nagroda, e, powiem, że w siedmioletniej jakby historii festiwalu tylko raz mieliśmy, powiedzmy dwa, bo za drugim razem w sumie też był, ale tak już e, to była skromna druga edycja, więc w dwa tysiące dziesiątym roku się odbywała i, i może nie było wystarczająco nagłośnione, ale festiwal o, o patronatów honorowych, także poza pierwszej edycji festiwalu był zawsze dylemat. No, chcieli, znów jakby opowiadam wielowarstwowo, bo jak z tym festiwalem tak jest, <laughs> to ciągle trzeba, trzeba uważać na różne zakręty, żeby nie zaszufladkować festiwalu do jakichś tam um, politycznych różnych, różnych narożników. Więc powiem, że przy patronacie honorowym staraliśmy się jak wybrnąć, bo zawsze festiwale, ważne inicjatywy mają patronów honorowych. I tutaj, żeby nie upolityczniać tego festiwalu w żaden sposób, to od razu proponowaliśmy, że patronem honorowym pierwszej edycji festiwalu będzie właśnie Janusz Krupski, który jak wiemy zginął w Smoleńsku, oraz Andrzej Czuma. Jakby poszliśmy życiorysami tych dwóch, dwóch, dwóch opozycjonistów i oni byli patronem. W kolejnej edycji był Janusz Brochwicz-Liwiński, Gryf, czyli też osoba jakby związana, żyjący i, i przyjaciel festiwalu. I, ale więcej, więcej festiwal nie ma patronów honorowych, ma różnych partnerów, jakby instytucje, ale jakby odchodzimy od, od tych rzeczy, bo chcemy, żeby obrazy się najbardziej tam, tam broniły. Ale nagroda Janusza Krupskiego jest i to jest nagroda za odwagę w podejmowaniu tematów, czyli też premiowane są filmy, jest oddzielna kapituła, którą jest między innymi prezes I P N-u, teraz obecnie Łukasz Krupski, za kilka lat pewnie będzie ktoś inny, jest Jan Stanisław Ciechanowski, następca Janusza Krupskiego, jest pani Joanna Krupska, żona Janusza Krupskiego, Paweł Nowacki, pomysłodawca e, nagrody oraz, oraz e, fundator nagrody e, Paweł Witaszyk, Fundacja Rodziny Witaszków. Więc to jest nagroda taka, gdzie można, są pewne odstępstwa od strony artystycznej, a bardziej skierowane na, że ktoś, reżyser podjął temat, podjął się wyzwania i, i to jest ważne, tak, żeby te filmy. Więc teraz pokazywaliśmy tutaj filmy pokazywane są jako filmy, które, które, które zdobyły w tej głównym nurcie o nagrodę Złotego Opornika. Mhm.
Jest z nami jeszcze jedna osoba, która na co dzień mieszka w Stanach, jest to Alicja Klenczon, żona, żona, żona Krzysztofa Klenczona. Wykorzystajmy to, bo że jest i Pani Alicja, się zapytam też, jak pani, tam pani mówiła, że w Kanadzie świadomość jest osób, yy, prawie, no, pytają się, dlaczego z powstaniem jest tak, a jak to jest yy, w Chicago, jak to jest w Phoenix.
Ja jako przedstawicielka tak zwanej Polonii jestem pod wrażeniem. Nie jest to, nie są to moje po prostu pierwsze filmy o tak odważnej i potrzebnej tematyce. Jedno zauważyłam, każdy z tych filmów o lotnikach, tutaj składam e, ukłon w stronę pana e, e, Rafała, dodałabym ze swojej strony, którą <laughs> po prostu jako dziecko słyszałam, poznałam, jeszcze parę osób właśnie z tych, z R A F-u i z e, polskich lotników.
Pan Jarosław.
Na pewno oni nie żyją, nie wiem, bo to było dawno, ale to jest jeszcze temat tak zwany moim zdaniem niewyczerpany.
Pan Jarosław.
I spieszmy się, dlatego że ja jestem tak zwanym pokoleniem e, no, powojennym, chociaż jestem już babcią. Życzyłabym sobie tutaj na tej sali trochę moich wnuczków, tak zwane trzy pokolenia, a nieraz może i cztery. I muszę się przyznać, że uczę historii no, z takim czy innym e, <laughs> owocem współpracy moich wnuczków, zamieszkałych, urodzonych tam i nie bardzo mówiących specjalnie po polsku. Każdy z tych filmów, kochani, zwracam się, bo, bo zauważyłam jeszcze jedną rzecz. Jeden film wyprodukowany w dwa tysiące siódmym, drugi wyprodukowany w dwa tysiące jedenastym, trzeci w dwa tysiące trzynastym. Ja jeszcze bym wróciła do filmu e, o sanitariuszkach, który zrobił dzisiaj rzeczywiście bardzo duże wrażenie, bo tego filmu nie widziałam. O Janku, <clears throat> o Zbyszku Godlewskim. E, widziałam ten film na, e, w telewizji Polonia, dlatego zwracam się do wszystkich panów, do e, dyrektora festiwalu. Róbcie subtitles i tak zwane napisy, dlatego że jest Telewizja Polonia. Tutaj w Polsce tak z przymrużeniem oka państwo <laughs> podchodzą do tego. To jest największa widownia świata. Tylko że niestety mamy Amerykę Północną, Kanadę, U S, e, U S A. To nie wszystko. Mamy Brazylię, mamy Argentynę, mamy Australię, mamy Nową Zelandię. Także te, ja mam dojście do właściwie dwóch stacji e, te, telewizji Polonia i dlatego potrzebne są, bo jest kupę. Ja mam takich kupę znajomych, którzy są Polakami, no niestety nie znają języka polskiego. Także ukłon w Państwa stronę i zróbcie może coś jeszcze, dlatego że Niech ta telewizja jakakolwiek już jest, jest technologia, jestem informatykiem, więc już mam możliwości przez internet, jest tak zwana I P L A, o ile pamiętam. Także zróbcie, żeby to, ten temat nawet był bardziej popularny w Polsce. W Polsce, no niestety, tak jest jak jest. I e, nie zawsze ci młodzi ludzie znają historię. A mam tego przykładów na swojej nawet znajomych czy coś takiego. Także ja po prostu kłaniam się w Państwa stronę. Życzę festiwalowi e, więcej dobrych filmów, bo polskie filmy dokumentalne są moim zdaniem jedne z najlepszych i tematów mamy w bród. Jest jeszcze kupę, bo każdy z Państwa filmów, które ty dzisiaj zobaczyłam, można jeszcze pociągnąć i jest kupę tematów, tylko spieszmy się z tym pokoleniem moich rodziców. Ja to nazywam pokoleniem e, no nieszczęśliwym, dlatego że moi rodzice uciekli w sześćdziesiątym roku e, z Polski, dwanaście lat mnie nie puszczano, także ja mam swoją też historię. W mojej rodzinie ojca na przykład najstarszy brat e, zginął w obronie Poczty Polskiej. To jest też ciekawy temat, dlatego że skończył Politechnikę Gdańską, ale z opowiadań rodziny był w tak zwanej dwójce, czyli został, współpracował z polskim wywiadem. Tam było więcej takich młodych ludzi. Miał metrykę niemiecką, doskonale mówił po niemiecku, dlatego właśnie go skierowano tam. Z kolei, także tych historii jest jeszcze, jeszcze cała masa i spieszmy się i dopóki e, te osoby żyją, to spisujmy to. Jest w tej chwili technologia, nagrywajmy ich. Ja żałuję, bo nie zrobiłam tego ze swoją babcią, dajmy na to, teraz mogę Państwu radzić, <laughs> czy z innymi osobami, ale życzę powodzenia i dziękuję Państwu za przybycie i zapraszajcie znajomych, zapraszajcie, no żeby to było tych więcej pokoleń tutaj, bo widzę różne, mój wiek, trochę młodsi, trochę starsi, także ja wszystkim Państwa zapraszam i życzę y, Arku, bo Arka znam już dobrych parę lat, tak samo Janka Pospieszalskiego czy wielu innych, poznałam Piotra niedawno, także życzę Wam no, powodzenia z tymi festiwalami. Dziękuję bardzo.